Miłość do niej, czy do języka polskiego. Dzisiaj jest wtorek, 11 lipca 2023 roku. W trakcie nauki polskiego spotkałem w internecie kilkadziesiąt dziewczyn z Polski. Czuję, że zadurzyłem się w jednej z nich, ale zastanawiam się, czy naprawdę kocham ją, więc napiszę niniejszy wpis, żeby podzielić się swoimi przemyśleniami na ten temat. Miesiąc temu napisałem o mojej ulubionej nauczycielce o nazwie Karina, która oferuje zajęcia językowe na portalu Italki i z którą wielokrotnie prowadziłem rozmowy tylko i wyłącznie po polsku za pośrednictwem Skype'a. Karina pochodzi z Warszawy, jest młodą, piękną i sympatyczną blondynką, i ma ładny uśmiech. Uczy się hiszpańskiego i mieszkała w Hiszpanii. Podczas jednego z naszych zajęć powiedziałem jej, że byłaby dla mnie idealną dziewczyną. Nie mam takiego uczucia do żadnych innych dziewczyn, które spotkałem w internecie czy na żywo. Jestem dość nieśmiały, że nie śmiałem zapytać, czy chciałaby zostać moją dziewczyną, ale naprawdę pragnę jej towarzystwa. Pomimo tego, że jestem Chińczykiem nigdy nie będącym w Polsce, uważam polszczyznę za najlepszy język świata. Język ten posiada taką potężną magię, że zostałem zauroczony od pierwszego wejrzenia na odmiany rzeczowników takich jak mężczyzna. Chciałem nauczyć się, jak stosować te odmiany rzeczowników poprawnie, więc rozpocząłem samodzielną naukę polskiego w 2016 roku. Ponadto moją ulubioną literą jest Z, która znajduje się prawie wszędzie w języku polskim. Język ten czyni mnie szczęśliwym, gdy w nim słucham, mówię, czytam i piszę. Nawet po tych latach ciągle mnie zaczarowuje, a nie mam takiego uczucia do żadnych innych języków. Szukam dziewczyny z Polski, żeby codziennie mówić po polsku i osiągnąć prawdziwe szczęście w życiu. Nie chcę, żeby mówiła w innych językach, bo chcę, żeby mówiła tylko i wyłącznie po polsku. Z powyższych powodów nie jestem pewien, czy naprawdę kocham Karinę. Zastanawiam się, czy nadal kochałbym ją, gdyby mówiła po angielsku, chińsku lub hiszpańsku, a nie po polsku.